Ekipa zapuściła się w dalekie rejony lasu deszczowego w pogoni za migrującymi paraibami. Ryby te istnieją od setek tysięcy lat, ale przez działalność człowieka gatunek jest zagrożony. Paraiby padają ofiarą kłusowników, zanieczyszczeń, niszczenia siedlisk i budowy zapór. Żeby chronić szlak migracyjny tych ryb, naukowcy muszą ustalić, jak daleko w górę rzeki płyną na tarło. Jeśli próbki DNA pokryją się z pobranymi od ryb z innych rejonów, naukowcy potwierdzą, że należą one do jednej populacji. Ekipa złowiła już dużą paraibę. Takiej szukałem. Jednak biolog Lorenzo Barocco potrzebuje próbki z jak największego osobnika w tym odległym miejscu. Musicie złowić bardzo dużą rybę, dobra. Powinna ważyć około 130 kg i zawierać kod genetyczny giganta, który doskonale poradził sobie w tym wrogim środowisku. Może pewnego dnia pomoże odbudować populację swojego gatunku?
Looks good here, guys.
Wygląda dobrze.
There's too many of us on the boat. It's too unstable.
Za dużo nas i łódź jest niestabilna.
I need to fish from shore. Yeah, let's fish it from the rocks over there.
Muszę łowić z brzegu.
Those rocks?
Płyńmy do skał.
Put a boat right up against the rocks and we'll cast from there.
Tamtych tak. Zacumujemy przy nich i zarzucimy w tę stronę.
This pole.
Przy pięciu facetach ze sprzętem trudno zapanować nad łodzią. Trzymaj równo.
Keep the boat balanced.
Nie jest to idealna sytuacja, gdy łowi się wielkie ryby. Łowienie ze skał powinno być bezpieczniejsze.
Cool. Something's on it.
Coś wzięło.
Yep.
Jedziemy.
Come in the boat. Come in the boat.
Wejdź na łódź.
Pull me into the water.
Duża ryba wciąga mnie.
Chase it with the boat.
Pogonimy ją łodzią.
Can you drive?
Steruj.
Jess, the rope.
Jess, lina.
He's running.
Ucieka.
Go, go, go.
Ruszaj.
Okay, good job, guys.
Dobra robota.
Watch the rocks, Jeff. There's plenty of rocks around here.
Uważaj na skały, dużo ich tu.
Okay. Oh my God. Go, go, Jeff, go, go towards there.
Płyń w tamtą stronę. Chyba ją mamy.
It's here. It's under the boat.
Jest pod łodzią, zwolnij.
Guys, there's a chance it might be a big piraiba.
To może być duża paraiba.
See what it is?
Widzisz ją?
A piraiba. <laughs> A big one.
Duża paraiba albo sum czerwonoogonowy.
Or even a jau.
Na pewno coś sporego.
Big catfish. You got the samples ready, Jeff?
Sprzęt do próbek gotowy? Jest z przodu.
Okay, we might be able to land it from the rocks there.
Możemy wyciągnąć rybę z tamtych skał.
Okay, I head there now.
Płynę tam.
Oh, man. There are a lot of rocks here.
Dużo skał.
Break me off.
Może się zerwać. Istnieje ryzyko, że linka zerwie się na podwodnych skałach. Jeff płynie do brzegu, żeby Cyril miał szansę wyłowić tego giganta. Świetnie ci idzie, wielka. To może być ryba, której szukają. Ale trzeba ją jeszcze wyciągnąć.
I still got it. Guys, look at
Nie zgub jej, mam ją.
this.
Ale wielka.
It's a huge red tail.
To nie paraiba. Wielki sum czerwonoogonowy. Cyril wyskakuje z łodzi na skalistą wysepkę. Wokół czają się kajmany i piranie. Musi się śpieszyć.
Big fish.
Wciąga mnie duża sztuka.
Guys, look at that.
Patrzcie, jaki kolos.
A huge pirarara.
Wielka pirarara, czyli sum czerwonoogonowy.
Red tail catfish. Look at that.
Spójrzcie.
A true of the Amazon.
Prawdziwy gigant. Chyba wybił mi bark.
I think I just pulled my shoulder. <sighs> This fish is well over 100 pounds.
Waży z 50 kilo.
I mean, look how
Widzicie, jaki szeroki? Jak czołg.
tank.